Czy zastanawialiście się kiedyś, ile godzin swojego czasu w ciągu ostatnich kilku lat spędziliście w domu, w pracy, w najbliższym sklepie, na basenie? Okazuje się, że możecie to bardzo dokładnie policzyć. Jeśli macie smartfon z Androidem, to o ile nie wyłączyliście tej funkcji, telefon przynajmniej od paru lat, co kilka minut, a czasem nawet częściej, dokładnie sprawdza waszą pozycję i zapisuje ją na serwerach Google'a. Trochę to przerażające, ale spróbujmy wykorzystać ten fakt, aby czegoś się o sobie dowiedzieć. Przygotowałem prosty skrypt, który przetwarza te dane i na końcu podaję Wam dokładną informację w dniach, godzinach, minutach, nawet sekundach, ile czasu spędziliście we wskazanym miejscu. Skrypt działa w ten sposób, że najpierw ze strony Google'a ściągacie plik z historią Waszej lokalizacji, następnie podajecie współrzędne geograficzne miejsca lub obszaru, który Was interesuje, a skrypt przetwarza te dane, podając Wam na końcu wynik. A oto dokładny opis, jak skrypt pobrać, jak pobrać dane z Google'a i jak to wszystko uruchomić. Zapraszam. Proces rozpoczynamy od wyszukania w internecie Node kropka J S. Przechodzimy zatem na stronę Node kropka J S, na sekcję Downloads, aby pobrać instalator Node'a. Ściągamy instalator. Node kropka J S jest takim środowiskiem uruchomieniowym dla aplikacji javascriptowych. Może się on Wam oczywiście kiedyś jeszcze przydać. Następnie uruchamiamy oczywiście instalator. Next, next i instalujemy aplikację. Jest to proces szybki i bezproblemowy. Gdy skończymy, naciskamy Finish i to wszystko, jeśli chodzi o ten etap. Następnie zna-, ściągamy historię swojej lokalizacji, wpisując Google Takeout, wchodząc na stronę Google Takeout. Jeśli potrzeba, należy się zalogować. I tam klikamy na odznacz wszystkie, ponieważ interesuje nas wyłącznie nasza historia lokalizacji. Z tej strony można pobrać sobie wszystkie dane, które Google, y, o nas posiada. Klikamy na historię lokalizacji, klikamy na następny krok, a w następnym kroku na utwórz eksport. Następnie otwieramy swoją skrzynkę gmailową i na niej w ciągu kilku minut pojawi się nowy mail z linkiem do pobrania naszych plików. Klikamy na niego i pobieramy plik z historią lokalizacji. Plik ma w moim przypadku kilkadziesiąt megabajtów, natomiast jeśli go rozpakujemy, jego rozmiary rosną do prawie jednego gigabajta.
Rozpakowujemy. I tutaj w folderze Takeout jest folder Historia lokalizacji. I tutaj plik records kropka json, czyli ten, który nas interesuje. Wrócimy jeszcze do tego miejsca. Następnie ściągamy mój skrypt z linku, który widzicie na ekranie i który znajduje się w opisie filmu. Ściągamy sobie zipa, rozpakowujemy i kopiujemy go, wklejając następnie do naszej historii lokalizacji tam, gdzie jest plik records kropka json. Następnie najlepiej skopiować sobie ścieżkę do katalogu, w którym się znajdujemy. Następnie otwieramy wiersz poleceń, na, na przykład klikając na Start, System, wiersz polecenia. W wierszu polecenia wpisujemy C D, spacja oraz wklejamy y, ścieżkę do naszego katalogu. Teraz należy otworzyć na przykład mapy Google'a lub dowolne inne mapy i ściągnąć współrzędne geograficzne punktów, które nas interesują. Lewy górny róg. Klikamy tutaj. Zaznaczamy współrzędne geograficzne, kopiujemy. Przechodzimy do wiersza poleceń, wpisujemy node ile gdzie kropka J S i wklejamy współrzędne, jeszcze nie klikając Entera. Następnie prawy dolny róg, kopiujemy współrzędne geograficzne i po spacji wklejamy. Naciskamy Enter. Nasza aplikacja działa. Zajmie jej to chwilkę w zależności od szybkości komputera i długości pliku. I na końcu naszego procesu obserw- widzimy podsumowanie, czyli ile wpisów zostało przeanalizowanych i jaki jest wynik, ile czasu spędziliśmy w danym obszarze. To wszystko.